A to jest naprawdę głośne, żebym musiał zatyczki ubrać, to jest tak głośne, ja pierdzielę. A dobra, nagrywamy. Kurde, <laughs> serio, ja pierdzielę. Holy shit. Co? To się zmieniło, czy mam buga jakiegoś wizualnego? What the fuck? Tego nie było w żadnym update nocie chyba. Nie grałem ani raz na tej mapie, nawet na botach. Przed Terą coś ogarnąłem na botach. Całkiem sporo Anglii i tak dalej. Tutaj nic, tylko to z update'u, nie wiem, jakieś 5 minut potem jeszcze. Więc nie wiem, jak tu się gra, jak tu się chodzi. Nie pamiętam, która uliczka jest gdzie. Dobra, czyli muszę iść na lewo. Nie podoba mi się, chciałem iść na prawo. Dobra, jeszcze bez dźwięku. O, jeszcze internet, nie no. O, żyje.
Б дохуя.
Kurde, stuka, trzaska, laguje. Z Geraltem gram. Chciałbym iść tu i tu powalczyć. Nie od razu na A, tylko tu. Tu jest mid i będą pikować mnie. No, tu, nie, tu jeszcze nie mogą, wiem, ale na razie się kampię. Aha, tu jest, dobra. Dobra. Mamy dwóch cwaniaków. O, hedzik siaty. Digiel? Tu. Tak jest.
Цепанул, бля, на день рождения или нет?
Da, no.
День рождения.
Cicho bądź.
Да. Боссы тоже.
A tu się da?
Блондиночку, надеюсь.
Gdzie ja patrzę w ogóle, tak szczerze mówiąc?
Б краш.
A tu.
Иду дохуя что-то.
Dolbajob, dawaj kałach.
Прошел.
Chyba ich nie ma, co na respie gdzieś.
Бов, бов.
Both, ej, co? Co ty говоришь, gościu? Oj, nie ma fragów, to. No ale dobra, w poprzedniej były tylko fragi i tu dwa.
Sprawdź stronę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynie z CS-a, brać udział w case battlach oraz wymieniać swoje skinki. Użyj mojego kodu MEFJU, aby dostać darmowe 2.10 zł na start i 10% bonusu do każdego doładowania. Na CSGO Skins regularnie odbywają się eventy z bonusową walutą do zdobycia, a oprócz tego można również codziennie otworzyć darmową skrzynię i brać udział w giveawayach. Zapraszam na CSGO Skins z myślnikiem po CSGO oczywiście, link w opisie. Pozdrohehe.
Czy ja tu mogę patrzeć? A tu też mogą iść, rozumiem, rozumiem.
Three front of B.
On się tu... Jak on mnie wyminął? One way. Okej, tu mój tupie. Kogo nie ma, tak? Dobra flanka, tylko... Czy coś z tego będzie? Proszę państwa, chyba nic. Coś mi tu tupnęło po lewej chyba. O, kamper mi tupnął. I wiertanko jest. No nieźle, nieźle. Mi tam nikt nie kryje, spoko. Morej.
Я дал флеш влево. Дал.
Manzana verde.
Nice.
Коби!
On chyba nie trafił przez tą szparę. Przez przypadek chyba. O, sry. I wanna go, kurde, na drugą stronę mapy, to be honest, albo przynajmniej na midku. No te fragi mnie nie widzą w tym meczu coś. Jak on... Da mi się zabić jeszcze. Dało mi się, bardzo miła sytuacja.
Пиздец.
Mogę tu zasmokować. Szybka, szybka decyzja. Cyk. Tam smokujemy. Bad idea. Ale możemy po poręczy przeskoczyć, coś sprawdzić. Tylko nie spaść też możemy na przykład. To by było. O, to sobie sprawdziłem.
Б есть.
Флэш.
Gdzie on? Ten last. Przed też to jest na mapce.
Чё, блядь? Чё, блядь, дефьюз, блядь? What fuck?
Ну, он смоку где-то тут стоял.
Na mapce się pokazał. W ostatniej chwili się skapnąłem, że skoro się pokazał na mapce, to raczej ktoś go zauważył stąd, czyli nie może być poniżej. Dobra, dajmy smoka tam.
Ты на бэхе дает?
Powinno być git.
Przecież tu kampił na nas. Ja pierdzielę. Ale przynajmniej trochę zwiedzam mapę, nie?
Шара.
Gdzie ty patrzysz?
Т, да, знал, да, КТ.
Ty, nie no, trafi go w nogę na 100%.
Сейчас я тебя не убью. ГГ.
Chyba że w plecach będzie strzelał i nie trafi. <laughs> XD. Ale mam tak palec, że tak muszę wytrzeć go lekko i nacisnąć na prawy przycisk, ale... Ach. Serio te C-wordy. Użyję granatu dymnego. No i dwa fragi mi zdobyto. Tylko dlatego, że nie chciałem lecieć przez smoka jak łoś. Ma plecy? Ktoś jest? Czy już nie ma? O. Nie, don't strzelaj. 100 kevlara. No i oczywiście przeciwników nie ma nigdzie. No, to jest właśnie podsumowanie tego meczu.
А что?
Cała runda bez widoku.
Nice.
Czyli bug graficzny. Tak. Czuję na pistol, że ten celownik trzeba zastosować. To mojego waita.
Играй вот middle просто.
Spokojnie. Cofaj.
It's A, A, A. A!
Kurde. Problem jest taki. Gram na tych nowych null bindach takich, które... O, wiecie, to jak na Reddicie śledziliście. I czasami naprawdę jak wciskam movement, na przykład na tym pistolu też ruszałem się i nie czułem tego troszkę. Myślałem, że w sumie jak na botach i tak dalej, czułem tylko czasami to, a teraz poczułem to dosyć tak intensywnie, że nienaturalnie. Znaczy to jest, wydaje mi się, pomaga, no ale też trzeba się nauczyć do tego.
Я играю, короче, mid.
Something.
Что? Middle, middle.
Something tu. No i tu A było. Uj, hedzik.
One A dead. Middle.
Hedzik, Lionel Messi.
CB. It's okay.
One more mid. Right side.
2B, 2B.
Ejsik? Nie ma. Trochę się tu powykładali koledzy. Zraszowałbym B, mam resp niby, nie? Taki ideolo. Tylko nie wiem, jaki timing, gdzie ja to mam łukować wtedy?
Guys, what?
O, mi tu tupie.
A steps, A steps. One. One middle, one A.
1 A.
W smoku się skryjemy. Jest tu coś?
Behind the A.
Chyba nic. Flanka jest, dwóch tu mamy. Fragów dla mnie nie ma. A jednak jest. Ajajaj, mnie zrobili. Nie wiem, ten flash, nie wiem, jakoś tak. W drugim meczu to samo się dzieje. Dokładnie takiego samego flasha dostaję. I nie podoba mi się to, że tak ginę. No to nic, to dajmy smoka i nie będziemy tak robić, już podjeżdżać. Tu smoke. Patrzcie, tu jakiś jump throw nade spróbujemy.
Mid.
Jakby to zrobić?
B1.
No, wiadomo, że to było za... On ma UWP, ta? Gdzie oni mogą przyjść? Tu już? Czy nie? Ja już nie ogarniam, co tu się dzieje. Tu nie mogą. Da się to jakoś głębiej piknąć? O! <laughs> Essa.
Nice.
Hammer?
One more, one more.
Side. Jak to jest możliwe? Jakoś z mida czy coś takiego? To chyba, nie wiem, jakiś step słyszałem, nie wiem, czy to od niego? Skoczę, skoczę. No, obchodzi go raczej. Maybe lower.
Right, right, right.
Słyszał kroki.
Maybe one equal.
I buy Deagle.
Half buy.
Yes, I agree. Eco, eco. Wait.
MK taka na sam koniec.
I go A.
Bang!
Maybe push A.
Los bonus idealny jest. To ja refraguję, co? No a mi wcisnęli, zblokowali i się zesrało wszystko. Don't hear A.
B flash one.
Mid something.
I hear A.
Есть под Б?
Nice.
No mid right side. Aha. Nieładnie.
Two mid.
Both mid. Both middle.
Mid, mid.
And one somewhere here. Jak oni się tu zakradają w ogóle, ty? Albo mid odpuszczony i oni sobie mogą jakoś tu przejść? Kurde, skonfundowany jestem teraz.
Lower inside.
Zginąłem tu, od gościa tutaj, czyli co, mieli mid? Nasi w ogóle tu nie patrzyli nic, oni sobie przeszli midem i mnie obkrążyli tu.
Last lower.
I go to lower.
Akurat mnie.
Nice. Defuse, defuse, defuse.
AK left. More left.
Yes.
Znowu? <laughs> Powinien mi oddać, jak mu dałem protipa. Ale MK też przyjmę. I co, i taki line, patrzcie. W zegar. A, i za wysoko, ale jest w teorii git.
Two.
One B, one B.
Flashing behind. Nie wiem czemu.
One side.
No. Link left. Takie coś, nie? 1100. W Nexcie mogę też MP9 grać i mam wyrąbane. MP9 OP broń. W tej grze się nie gra eko po CT w ogóle.
Push here. There two.
To be honest. Patrzcie, patrzcie ten pomysł. Patrzcie this idea. Na głośno, full.
One B.
Robimy tak. Essa. One mid. One A.
Без баш.
One B. Okej, jest git.
Nice.
Essa. Nie wiem, czy łupkę chcę. A, do siebie kałaszka biorę. No jak mówiłem, P9 to jest najlepsza broń w grze. Po CT nie gramy eko w CS2.
Thank you, bro. Hello.
Bro, no problem, no problem.
I tak to działa. Hello, hello.
Я скажу, когда. Давай, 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 давай.
Что?
Еще есть, бля. Два, два, два. 2B, 2B. B side, guys.
Ashista, ashista.
One mid.
B plenty.
We have them cornered, guys. Got them cornered.
Niezły night, niezły, naprawdę miły.
Default, default.
Nice.
Wydaje mi się, że ta mapa jest CT side na takie randomowe gierki. Ale to jest taka opinia z dupy.
You have tactics?
Po co tam idziesz? Po co tam idziesz?
Base, base.
Good luck, man.
One right.
Side.
One left, left.
Lew nie żyje? Lew nie żyje.
2B.
Two there, two, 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 two.
On nie żyje już. On uciekł? Czy co?
Behind, behind, behind.
Last behind you, behind you, behind you.
<laughs> Nice.
Essa.
Nice, bro.
<laughs>
Сука!
Uuu.
Сука, рояль.
Dałem ruskim trochę <laughs> radości. Może Ukraińcom to będzie lepiej brzmiało. Ale masakra, się te modele tak maskują, że biały celownik przynajmniej mam tutaj ładny, to siedzi ten biały, ale no modele
Thank you, brother.
to jest śmieszna rzecz. Tam się przejść? Da się.
One A side.
Zagapiłem się.
A clear, A clear.
Kurde.
Very low.
Tam nic nie widać, dlatego ja się zagapiłem, bo jakby to jest problem. Normalnie jakbym się gdzieś zagapił, gdzieś tak kątem oka na radar, to bym widział, że coś mi się rusza, a tak oni się maskują, te modele się maskują. Widziałem dużo postów na Reddicie, że ludzie marudzili, że Mills widoczność jest tragedia. To jest racja. Ja to mówiłem od samego początku, ale miałem na myśli nieco inne miejsca, że są tragedia. Oj, oślepił mnie od niego za to.
О, блядь. Mid.
Oho, nieźle mi dał.
Сука.
Farcik.
Easy.
Nice. Ten co tak? Szybciej, kurde. Oj, nie ma gola. Jest tylko Wojciech.
Go, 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 go.
Да, блядь, он full flash меня убивает.
Czekamy trochę, damy im trochę szans, żeby zginęli z mojego kampienia.
We go away, maybe.
Go for B.
Is A clear?
Maybe.
I don't know. Mid.
Oh! Nice, bro.
Sorry, sorry, mate.
Go, go.
I go away. I will try.
I lacked. Kurde, no, nie wiem, czy bym go zabił, czy nie, bo to w ogóle... A, bo on tam stał u mnie tylko, a normalnie to on gdzieś pewnie mnie zraszował i mnie zabił tak o. Pewnie to wyglądało, że po prostu się kampiłem i zginąłem. A jak w niego zacząłem strzelać, to już dawno martwy byłem. No tak to jest z tym internetem. Ale może to jest szansa na jakiegoś maczka. Czy something like this. Maczek tu jest na lewo, raz całkiem spoko.
Hello. Right? And left. Dobra. Zabijam, ale czy... Chyba.
Don't stay, go play, go play, go play.
I kill behind.
A na ślepo mnie zabił full. Ja byłem pewien, że on pomyśli, że a, gość rzucił smoke'a, nie? I będzie patrzył w to. I tak było, tylko że chyba strzelił sobie randomowo. To ja go zabiłem na tym flashu tam, to dobrze poszło.
Who wants drop? I drop.
Aha.
Thank you.
Aha, powiedział thank you.
Bro, your friend is Jewish. My 10, no problem.
Nie ma. Kto tu jest VCL-em? Ja, no wiadomo, że ja.
I take Galil.
Ah, okay. Nice.
Chyba tu nikogo nie ma jeszcze, co?
Find boxes, middle boxes. Yes.
Lower. Maybe lower, maybe lower. You have smoke.
Maybe behind.
Nice.
Ale wyrąbało ten MP9?
Сука! Yes, guys!
Chcę iść na prawo, trochę się pobawić z tymi przeciwnikami. Słyszeli mnie, jak coś.
Pushing mid, I see.
Pushing left side mid. Or right side.
Zigzag, zigzag.
Dead A.
Orange, fast, fast, fast.
No się kurde. Ale też znowu mi się ten model ze strony zmył. Wkurza ta mapa, nie gram jej więcej. To jest drugi, ostatni mecz, bo nie dość, że ona w ogóle nie ma żadnych szans na bycie poważną mapą i tak dalej. Po drugie, jest bardzo basic, nie ma w sumie niczego wymagającego ta mapa. To jest dosłownie mapa, w której się idzie i wszystko jest na jednym poziomie. Wszystko to są korytarze, po prostu to już gdzieś tam chyba mówiłem, czy nie mówiłem. Albo są moje stare już przemyślenia takie. Ta mapa od samego początku mi się wydaje, że nie ma w sobie niczego specjalnego, taka zwykła basic mapa do pogrania for fun, ale w połączeniu z tym, że ta widoczność jest taka, jaka jest, raczej nie mam zamiaru jej jakoś tu więcej grać, bo bez sensu raczej to jest.
Nice try.
Don't buy, don't buy.
Dolbajop?
<laughs> No, no.
Eco, guys.
Eco, eco.
No to Galil Iko, nie? Niezły smoke. Tak o? Na S się lecą.
Wait, default, default, behind box. Is peeking.
Niestety, one A. One left A.
They push.
I tu się... Bałem się, że spadnę, ty. Trochę beka.
Mid smoke.
Żeby mnie tu nie sflankował zaraz ktoś, bo się wkurzę. Da się taki smoke taki pomagający, czy nie? Might be side. Ale clear.
One B. Go, go, go fast. One B side.
No ten smoke tak pomógł, aby wcale. To jest dobry place. Nie pójdą na prawo, tylko na lewo jak już. O. Gdzie? Nie ma.
Behind, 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 behind. T-spawn. Nice.
Gdzie? No jest 30, takie symboliczne.
Thank you for you. Спасибо.
Ty, dobra, i dostaję rangę, nie?
Брат.
Zobaczmy, co to jest, brat. Kałaszek już, kurde, to jest... Ty, no to już jest taki... Taki się rangę tu dostaję, w sensie ja dostałem. Choćby w CSGO normalnie, od razu kałaszek. Tu jest wysoko. Mamy z 1,50 m tutaj.